Razem postanowiłem omówić i porównać wszelkiego rodzaju bronie dla Knighta. No i oczywiście, żeby to nie być całkiem gołosłownym, przygotowałem dla Was swego rodzaju tabelę porównującą wszelkiego rodzaju bronie na różnych poziomach. Ale zanim do niej przejdę, omówię Wam każdy typ broni tak ogólnie, zaczynając oczywiście od najpopularniejszego. No i tutaj pierwszy jest oczywiście Sword. Zalet pierwsza podstawowa, są po prostu one lżejsze od pozostałych broni. Mm, co prawda Knight nie ma jakichś tam specjalnych problemów z capem, ale zawsze będziecie mogli dźwignąć tych parę potków więcej. Druga, mm, druga zaleta, występowanie przedmiotów wspomagających, mam na myśli te, które zapewniają nam sword fighting. E, ja trochę bardziej omówię już pod koniec poradnika. Trzecie, no to zapewniają dużo brony, to się liczy szczególnie w przypadku broni dwuręcznych. W przypadku jednoręcznych, no to liczy się tylko ten def yy, na plusie, powiedzmy, na przykład dwadzieścia cztery plus jeden, no to plus jeden wtedy e, wędruje do tarczy. No i czwarta, jest ich dużo na rynku, przez to łatwo zakup. Jest tak dlatego, że skoro właśnie swordy są najpopularniejsze, no to na przykład jakiś Knight weźmie, no nie wiem, z Annihilatora Magic Sworda, no i gdy później będzie chciał go zmienić na, nie wiem, Shiny Blade, będzie musiał go sprzedać, no i przez to ci wszyscy Knighci, którzy będą latali z mieczami, będą robić tego Annihilatora i później wszyscy będą to sprzedawać, a więc łatwo będzie wam go kupić. No ale i przechodzimy do wad. Ym, są drogie, tutaj już mówimy ym, bardziej o tych egzemplarzach powiedzmy właśnie na wyższych poziomach, bo na niższych poziomach to akurat nie masz takiej różnicy, ale na wysokich właśnie ten Shiny Blade, no to uznajmy zapłacicie pięćset C C z nie lada wydatkiem, na tym chyba sto dwudziestym poziomie. No, na przykładu za topór, czyli Crystalline Axe, zapłacicie uznajmy dwieście, czyli różnica ceny jest gigantyczna, już mówiąc o klubie, także możecie zapłacić, <laughs> nie wiem, osiemdziesiąt C C. Druga wada, na niektórych poziomach mają po prostu no, lekkie braki w ataku. No i trzecia wada, Sword Ringi do tanich nie należą, przez to na niskich poziomach no, nie będą zbytnio wiadomo opłacalne, dopiero na wyższych poziomach no już raczej wtedy nie będzie problemem zapłacić tam pięćset sześćset G P, żeby sobie nieco przyspieszyć expa. Axe. Zalety mają bardzo wysoki atak, co widać właśnie na wyższych levelach, na niższych to różnie bywa, różnie naprawdę. Zresztą sami zobaczycie na tabeli. E, są tańsze niż miecze, to już wspomniałem z tym przykład z Crystalline Axe i Shiny Blade. Ym, jest ich sporo na rynku, no, no ale mniej niż mieczy. No i wady, niektóre topory posiadają mało defa, co może zaboleć szczególnie w przypadku toporów dwuręcznych, no ale myślę, że liczy się głównie atak. Chociaż wiadomo, no jednak warto by było mieć te parę punktów defensywy więcej. No i Axe Ringi też do tanich nie należą, myślę, że ceny będą podobne do Sword Ringów, no więc też po prostu na wysokich levelach bez problemu, ale na niskich no jakiś to problem jest niestety. No i kluby. Zalety są najtańsze, już naprawdę najtańsze, już później, to już nie wspominając, że jeszcze był ten przykład Shiny Blade, Crystalline Axe i tak dalej, ale jak już wspominałem o tych Umbral Master itemach, e, gdy ceny ich się wahają naprawdę grube K K, no to zaoszczędzicie dość sporo.
Mm, druga zaleta na niektórych poziomach nie mają po prostu sobie równych. Trzecia, najlepszą bronią dwuręczną o dziwo jest właśnie klub. No i czwarta, klub ringi są bardzo tanie. Lecą właściwie praktycznie ze wszystkiego, już nie mówiąc, że no z cyklopów, który bije tyle graczy. No i po prostu na niskich poziomach już będziecie mogli sobie przyspieszać expa, nosząc je, kupując jakoś tanio, rozumiem po sto dwieście G P, zależy wszystko od serwera. No i wady, jest ich po prostu trochę na rynku mniej niż pozostałych broni, co widać szczególnie w przypadku egzemplarzy z areny. No po prostu z areny nikt nie będzie z nią brał kluba, a więc będziecie musieli sami zrobić tą arenę. Tak to bywa. No i dobra, tutaj macie tą tabelę. E, najpierw te bronie na niższych poziomach. Na zielono są oznaczone te najlżejsze, na pomarańczowo te trochę cięższe, na czerwono najcięższe, no i na niebiesko, gdy jakaś broń ma wysokie statystyki na dany level. Dobra, swordy. To co się rzuca w oczy to to, że jest dość dużo lekkich naprawdę swordów, a ciężki jest tylko właśnie tutaj Dragon Slayer, który jest właściwie dwuręką, a więc no tak to bywa w przypadku broni dwuręcznych. Właśnie bronie dwuręczne są bardziej oznaczone powiedzmy na prawo przesunięte. No i co? Jak widać mamy tutaj luki właśnie na trzydziestym piątym i czterdziestym piątym odnośnie broni jednoręcznych, że nie warto jakoś tam wymieniać, to po prostu ich nie ma. Bo ja tu oczywiście nie pokazałem wszystkich broni, tylko te najbardziej powiedzmy opłacalne. Dodatkowo na dwudziestym levelu niestety to wygląda bardzo słabo w porównaniu do kluba i toporku. No i na niebiesko wyróżnia się tylko Crystalline Sword, chociaż on naprawdę tutaj wymiata, bo oprócz ataku em, posiada bonus do Sword Fighting. Niestety jest on dość drogi, no ale e, warto powiedzmy za niego zapłacić. Em, no na niższych, właśnie toporek. Toporek to mamy lukę na piętnastym, bo nie ma broni z korymów toporu po prostu, nie wiem właściwie dlaczego, ale już na dwudziestym levelu się wybijamy, widzicie, pięknie dwa Venax, trzydzieści jeden ataków do miecza, akurat klub podobnie, znaczy tak samo właściwie. Naginata trzydzieści dziewięć dwuręka, myślę, że to może bardzo przyspieszyć expa na niskich poziomach. Na czterdziestym, a właściwie chyba nie dokładnie na czterdziestym, bo z tego co ja notuję, bronie, bronie do deplingów, z deplingów mają niestandardowe progi levelowe, że powiedzmy właśnie czterdziesty drugi level czy coś takiego. No ale jednak atak bardzo ładny. No i mm, z tą bronią sobie już polatamy. Myślę, że dodadzę jej właśnie Heroic Axe na sześćdziesiąty z areny, bo nie ma raczej na pięćdziesiątym piątym po co mm, zmieniać. No ale niestety mm, topory są po prostu najcięższe, co można tutaj zauważyć. Nie ma żadnego lekkiego toporu. Z tego co się orientuję, jeszcze ten Noble Axe był w miarę, w miarę, ale chyba się nie, nie zaliczał, bo ja jakoś liczyłem, że już taki ma powyżej chyba trzydziestu sześciu to już nie jest lekki. Jakoś tak. No i dobra, kluby. Tutaj jest bardzo duży wybór tak naprawdę i bardzo łatwo z zaopatrzeniem, na przykład Battlehammer można z bardzo prostego questa zrobić, ale to akurat mniejsza, bo to można sobie kupić, na, tylko to się liczy na nowych serwerach. No i pięknie już na dwudziestym levelu mamy też klub, który się wyróżnia w porównaniu do Sworda. dwudziesty piąty. Tutaj podałem dwa przykłady, chociaż tak naprawdę mm, Ta po prawej to nie jest dwuręka, tylko wydaje mi się, że może być zdecydowanie droższy. To jest chyba Diamond Scepter czy jakoś tak. Dlatego podałem też ten beach, który jest obok. Też właściwie on akurat powinien być dość taniej, bo leci z tych itemów, mobów na Oramond, tych słabszych, a więc myślę, że łatwo się będzie mogli zaopatrzyć. No i tutaj właśnie leciutki jest, następnie jest, jest ten młotek, który leci z krystaliny spiderów. E, no i na tam już dalszych poziomach też możecie zobaczyć, że są dość lekkie, a na czterdziestym piękna dwuręka za czterdzieści trzy ataku i na czterdziestym piątym em, jednoręka czterdzieści cztery ataku. To myślę, że jest naprawdę, to już jest po prostu szaleństwo. Jak możecie zobaczyć, że właśnie Dragon Slayer i Angelic Axe, jakoś tak, mają po czterdzieści cztery ataku, są dwuręczne, tutaj macie jedną rękę, a więc to już naprawdę coś pięknego. Jeśli chcecie się bardziej przyjrzeć, jak to wszystko wygląda, gdy na przykład będziecie chcieli się zaopatrzyć na Knightcie, na przykład będziecie chcieli sobie zrobić nową postać, e, no to będziecie przynajmniej wiedzieć, co sobie tutaj zakupić, a ja przechodzę już do tabeli na wyższych levelach, bo to się oczywiście liczy. No, spójrzmy prawdzie w oczy, gdy ktoś ostro przeexpi, to błyskawicznie może wbić ten już tam siedemdziesiąty piąty. No i tutaj się pojawiają w końcu nasze już bronie z ostatnich aren i także tutaj Poi, Inku, wiadomo. E, tutaj mm, topory mają te, z toporkiem jest ten problem, że nie ma go spoj. Tutaj mamy Avenger, który ma dużo bardzo defa, to jest istotne, jako dwuręka, no już nie mówiąc pięćdziesiąt ataków tak naprawdę. E, Klub też pięćdziesiąt ataków, też e, spoj, tylko że on ma mniej defa, a topór ma naprawdę mało defa i nie jest spoj. To akurat nie jest problem na starych serwerach, ale nowych może być, bo on leci z Hellfundów. Dość rzadko, ale udało mi się kiedyś zdobyć, powiem wam. E, osiemdziesiąty level to już mamy nasz Magic Sword. osiem pięć nie wiem czemu nie oznaczyłem Sword of Corruption, jakoś tak. E, bo on zapewnia Sword Fighting, co jest fajnym bonusem, ale to już jest taki powiedzmy ostatni, który się wyróżnia, jak możecie zobaczyć. E, dalej miecze, no tutaj czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt i już się za bardzo nie wyróżniają, topory tutaj przodują, bo już na dziewięćdziesiątym mamy topór z pięćdziesiąt ataku, dopiero Shiny Blade ma wtedy pięćdziesiąt na sto dwudziestym, no i mamy później już Crystalline Axe za pięćdziesiąt jeden. Em, no i na, najlepsza jednoręka z najwyższym atakiem właśnie to jest toporek, a w przypadku klubów to jest dość dziwnie, bo oni z Annihilatora nie mamy żadnego kluba. Leci ten na dziewięćdziesiąty leci z jednego z bossów Tieflingów. Myślę, że uda wam się go kupić i to właściwie nie aż tak drogo, może nawet właśnie taniej niż broń z Annihilatora, tylko że gdyby to był jakiś nowy serwer, to ciężko będzie, naprawdę ciężko o takie coś zaopatrzyć. Ym, No i dwuręka pięćdziesiąt pięć ataku jako jedyna. Tutaj oczywiście sobie też możecie spauzować, e, żeby sobie porównać te ostateczne bronie. Właśnie tutaj widać, że topór się wyróżnia pod względem ataku, Sword już trochę się zacofuje, a klub No na koniec powiedzmy ładnie wypada, ale i tak raczej no, mniej niż wiadomo topór, tylko ta ostatnia dwuręka, dwuręka, jedną rękę ma mniej. No i przejdziemy do takiego właśnie, jeszcze zanim, te przedmioty specjalne. Tutaj oczywiście każdy ma jakby na przykład tu są zbroje Fire, Fireborn, chyba Giant Armor i ten Earthborn Titan Armor i tak dalej. I tutaj różnica jest taka, że tą pod Sworda można zdobyć z Inku. Earthborn jest po prostu rarem nie do zdobycia, a ta dla kluba, no powiedzmy, jest mało użyteczna, bo zapewnia odporność na energię, po co nam to? Ale jest po prostu najtańsza. Ja myślę, że to nie jest aż tak istotne, jeszcze istnieje Shield of Corruption, ale to też podchodzi pod tak naprawdę rary, jest niezwykle drogi i tak lepiej się nosi defensywny Prismatic, Ornate Chestplate, jako zbroję, więc myślę, że to nie odgrywa takiej roli, szczególnie, że ostatnio dodano, ja nie wiem, czy wiecie, specjalne zbroje, chyba tam do dwusetnego level, które już sobie wybieracie, jaki chcecie odporność na żywioł, jaki fighting i tak dalej. Ale no wiadomo, na setnym no to jednak fajnie mieć ten fireball, żeby trochę tam zwiększyć atak, no ale gdy bijecie po prostu z toporu, no to skupiacie się wtedy na defensywie i tak to nadrabiacie swoją zbroją, a bronią będziecie nadrabiać e, powiedzmy atak. No a ringi to ma każdy swój odpowiednik. Dobra, e, w opisie myślę, że dam wam jakąś swego rodzaju ankietę. Ciekawi mnie, z czego wy bijecie na swoich knightach. Myślę, że będą dwie ankiety. Pierwsza to właśnie, z czego wy bijecie, czy wzorowaliście tym, że swordy są najpopularniejsze, dlatego się z nich bijecie? <laughs> Czy może to bijecie z Axa, tak jak ja? Nie wiem, może oglądaliście mój odcineczek i zdecydowaliście bić toporkę, a może właśnie klubem, bo już zdaliście sobie sprawę, że um, no skoro z kluba tak mało osób bije, to mogą być tanie. A druga ankieta, myślę, że to będzie takie bardziej właśnie pytanie, czy byście zmienili swoją broń, gdybyście po obejrzeniu tego poradnika, gdybyście mieli taką opcję, czy jednak uważacie, że podjęliście mądrą decyzję. Moim zdaniem tak ogólnie, no, spójrzmy prawdzie w oczy, aż tak te bronie się nie różnią, jednak jest różnica cenowa i tak dalej, ale nie ma czegoś takiego jak zły wybór. Eee, no i to by było właściwie na tyle, mam nadzieję, że się podobało, jeśli tak możecie zostawić łapeczkę w górę, jakiś komentarz. Co do ogólnie filmików, myślę, że następny będzie Dragon Lair na Carlin, bo akurat mam faca, a później zastanowię się nad pacem, bo rozważałem już tą opcję, żeby pokazać nowe ekspowiska na pacu, to się jeszcze zobaczy. No, standardowo, jeśli macie jakieś pytania, hmm, no to możecie zadawać w komentarzach albo na skrzynkę odbiorczą, jak tam chcecie. Dobra, trzymajcie się, cześć.